A co gdyby zagrać tak w hardcore, ale tylko w endzie? Nie, nie w takim, tylko... Więc ogólnie, widzowie, zaczynamy już i tak ogólnie wygląda End. Po prostu tak wygląda End, widzowie. I ogólnie to zaczynamy, kurczę, widzowie, nową serię hardcore ogólnie tutaj właśnie na modzie, który jest tylko w Endzie, więc myślę, że taka seria wam się tutaj spodoba. Dobra, craftujemy sobie podstawowe itemki, widzowie. Bo problem ogólnie to jest taki, że tu na przykład nie mamy w ogóle yy, kobla, więc na razie na sam początek gry będziemy musieli latać z, o, po prostu drewnianymi itemami. Więc ja to ogólnie sobie tworzę jakieś podstawowe itemki na początek gry. Więc ogólnie jeśli będziecie taką serię chcieli kontynuować, to zostawcie, no, po prostu zostawiajcie łapeczki do góry. Na razie po prostu ten odcinek będzie się opierał tutaj, żeby po prostu przeżył dziesięć dni. Więc myślę, że taka seria wam się po prostu spodoba. O, dobra, tam mamy Endermany. Ja bym ogólnie to nie chciał, właśnie. Musimy zrobić sobie łódkę. Aha, bo ja tu łódki nie zrobię przez tego drewna. Bo ogólnie trochę już sobie grałem yy, przed tym, jak zacząłem nagrywać tą serię, ale na zwykłym survivalu, więc trochę jednak się tutaj nauczyłem. Yy, ogólnie, ale wiecie, jeszcze wszystkiego nie znam po prostu. To jest jakby taki mój pierwszy raz na hardkorze. Dobra, ogólnie jest tu, mamy tu w ogóle wodę. Więc o tyle to jest, kurczę, fajne, że jak znajdziemy sobie mm, żelazo, to mamy od razu wiater, wiaderka z wodą, bo jednak, kurczę, tu lata dużo endermanów. A co to w, w ogóle tutaj, widzowie, mamy? Mamy jakiś, kurczę, rzecz. Czekajcie, czy ja ogólnie mogę zrobić sobie drzwi z tego? Dobra, mogę sobie zrobić sobie drzwi, nice. Dobra, musimy to skopać i zobaczymy, co to jest, bo to jest coś po prostu nowego. Dobra, to skopujemy, to w ogóle jest ciekawe, czy ja to dostanę. Co to jest? Co to jest, jest widzowie? Dobra. Okej, skopujemy sobie to na razie. Potem zobaczymy, może fajnie jakby z tego było można zrobić jakieś, kurcze, itemki lepsze, bo jak na razie tutaj będę tak grał, to coś długo się na tych hardkorze nie utrzymamy, widzowie. No oczywiście seria się kończy, jeśli padniemy, no wiadomo, kurczę, bo to jest hardcore. Dobra, ogólnie mamy tu też nowe moby, nowe struktury. Ja ogólnie na, na sam początek chciałem w ogóle wyjść z tego. Mamy w ogóle pełno biomów, więc strasznie mi się po prostu ta seria, kurczę, podoba, bo w końcu mogę zagrać innego Minecrafta niż grałem, kurczę, całe życie, powiecie.
Grałeś całe życie survival, to już tam nie ma kurczę co robić, a tu mamy w ogóle wszystko nowe, całego nowego moda, więc to bardzo fajnie, widzowie, wygląda. Dobra, na jaką wyspę my będziemy szli? Chciałem w ogóle tam pójść, ale tam mamy coraz bardziej niebezpieczne biomy, więc ja na razie może tutaj zostanę, właśnie. Bardzo ważna rzecz, musimy zdobyć sobie, widzowie, jakieś jedzenie. Bo jak nie będziemy mieli jedzenia, to też, kurczę, się nie utrzymamy. I tu ogólnie też mamy inne w ogóle jedzenie. Więc tutaj, wiecie, taki świnek lub owieczek sobie nie spotkamy ogólnie na tym modzie. O, ale to ładnie w ogóle wygląda, widzowie. To bardzo ładnie wygląda. Dobra. My się chyba sobie tam pójdziemy, widzowie. Więc ja sobie tu będę schodził. Ale jeszcze przed tym poszukamy, może sobie będzie jakieś żarcie, choć tutaj na razie nic nie widzę. Dobra. Musimy pokopać sobie trochę bloków. I ja się po prostu zaraz z wami widzę, jak po sobie trochę bloków pokopiemy. I będę po prostu się tam budował. Dobra, myślę, że tyle bloków wystarczy, więc idziemy, widzę. O nie! Ja już tam widziałem jednego moba, którego nie chciałem widzieć. Bo mamy tu kilka rodzajów endermanów. Mam na przykład endermany, te automatycznie po prostu się do was tepają, gdy jesteście o nich blisko, nawet jak nie spojrzycie w ogóle na, je, na ich oczy, więc to mnie ogólnie trochę przestraszyło, więc ja tu ogólnie nie będę chyba się zbudował jakoś na... Um, na speedzie, tylko będę po prostu patrzył w dół i się budował. O nie, ja właśnie go tam widzę. Chyba tak tego widzę. I to ogólnie coś strasznie dużo obrażeń zadaje, więc ja też nie chcę paść na sam początek tego odcinka, widzowie, kurczę. Dobra, musimy się bud- Dobra, ja się zacznę budować górą. Trochę tutaj, żebyśmy mieli już automatycznie jakby byli na drzewie. O, właśnie, tutaj widzicie, tutaj zaraz wam strzałką zaznaczę, o jakiego moba mi chodzi ogólnie. Bo może tego nie widzicie, ale on ma po prostu inną otwartą paszczę lub jak to powiedzieć. Dobra. Mamy tu... O, czy my mamy jakąś nową strukturę, widzowie? Dobra, jak tak, to spoko, jak tak, to spoko. No ja muszę chyba autojumpa wyłączyć, bo widzę, że coś za bardzo tutaj skacze. To wiecie, gdzieś skoczę źle i nie będzie tak ciekawie. Albo, albo czy to nie jest czasami jakiś, jakiś, jakaś odmiana kobla może? Daj mi to. Co to jest? Więc to... Ja mogę coś z tego skraftować? Czekajcie, ja muszę to zobaczyć, czy ja mogę na przykład sobie z tego, kurczę, ten skraftować. Ym, kilof, to zaraz sobie zobaczymy ogólnie. Czy nie. Dobra, do czego to ogólnie służy, widzowie? O, po prostu to jest tak o zrobione. Dobra, bo ja ogólnie potrzebuję tu do lepszych itemów, bo to ogólnie... Co to było?
Ktoś mnie goni? Co to jest? O kurde, ale się przestraszyłem, to, to zaraz mnie ubije. Co to jest, widzowie? Co to było? O, są jakieś duchy latające. Ej, tego to jeszcze nie widziałem. Dobra, ja to zaraz panem na głupi sposobem to będzie <laughs> najgorszy, kurczę, moje podejście pod hardcora. Nie, ja pierdzielę, nie, dobra. Ja, ja, ja stąd spierdzielam, widzowie. Ja stąd spierdzielam, bo to jak to coś mnie ubije. Nie wiem, ciekawe. To działa to jak w Endzie, tak? Tak, dobra, to tak działa. O, mamy chyba żarcie. To jest żarcie? Tak, to jest żarcie, dobra. Dobra, mamy coś, mamy przynajmniej jakieś żarcie, więc dobra, spoko, nice. Mam jedzonko i to są sadzonki. Ja bym ogólnie sobie jeszcze to zebrał, bo potem będziemy ogólnie budować bazę sobie tutaj, więc to sobie, aha. To, to może tylko sobie na tym. Musimy mieć jakiegoś silk toucha. Oj, oj, oj. To mi się nie podoba, widzowie. No, to mamy inną odmianę w ogóle drewna. Więc spoko, spoko nawet. Ta odmiana, jak ona wygląda. A takie różowe minecraftowe drewno. Nie no, spoko, dobra. Jest git. Widzowie, ja bym po prostu chciał znaleźć teraz jakąś strukturę, żeby po prostu zdobyć trochę lepsze itemki. Bo jak ja mam tak latać, to nie będzie za ciekawie. O kurde, ile my w ogóle mamy tutaj tych yy, jedzonka. Ja sobie akurat jedzonka dużo wezmę, bo na niektórych biomach w ogóle na przykład nie ma jedzenia. Tak jak na przykład byliśmy na tamtym biomie na sam początek odcinka. W ogóle nie ma, widzowie, jedzenia, więc yy, ja sobie tutaj pełno tego jedzonka wezmę. Dobra. I teraz tak, czy ja to widzę gdziekolwiek jakąś strukturę? Nie, nic ewidentnie nie widzę. Choć widzę tutaj wodę, czyli coś jest ewidentnie na górze, ale to nie jest żadna struktura. Dobra, to ja sobie tak, widzowie, pochodzę, jak znajdę coś ciekawego, to po prostu wam pokażę. Dobra, widzowie, mam inny pomysł. My musimy się tu dobrze uzbroić, jeśli chcemy cokolwiek zrobić na tym hardkorze, więc ja myślę, że po prostu zaczniemy się właśnie budować w dół i chyba odkryję coś ciekawego. Co to jest? A, to jest piec! Czekajcie, czy to jest normalny piec? Dobra, tak, to jest normalny piec. Teraz przepalimy sobie to, bo jest ciekawe w ogóle, co to jest, bo coś mamy i jakby nie wiem, co to jest za bardzo. Dobra, to jest tak, to normalnie daje węgiel. A to? Dobra, to się przepala. To coś się przepala. Dobra, co niech to się przepala. Dobra, co jest jakaś sztabka? Do czego to służy? Czekajcie, ja mogę z tego skraftować. O! A nie, bo to jest diamond. Co, co ja robię? Nie, ja z tego nic nie skraftuję.
Czekajcie, widzowie. Muszę zobaczyć, co ja, czy ja cokolwiek mogę z tego sobie tutaj skraftować. Okej. I co my z tego możemy robić? Musimy mieć jakieś kowadło. Jakieś to, żeby to nam dało to, a potem musimy... Aha! Że zrobić miecz, który ma siedem obrażeń. Dobra, to coś będzie dobre, widzowie. I teraz musimy zrobić tak, to i to. Musimy zrobić... W... Dobra, okej. Czyli to coś wychodzi na to, że działa tak samo jak, no właśnie, jak y, żelazo w naszym normalnym Minecraftowym świecie. I teraz tak, bo widziałem... Czekajcie, jak to się robiło? O, dobra, tak. Mamy coś do miecza. I czekajcie, jak zrobić yy, górę tego miecza? O, coś zrobiłem, ale nie wiem co, jakby teraz. Yy, czekajcie chwilkę. Okej, czyli do tego czegoś musimy to zrobić w tym. Dobra, czyli musimy to... Właśnie, jak zrobić w ogóle... O kurde, to potrzebujemy cały blok, widzowie, tego. To musimy naprawdę zejść do kopalni, bo to jest fest dużo tego potrzebujemy, ewidentnie. Dobra, yy, a jak zrobić ten kilof, widzowie? W sumie kilof też by był nam potrzebny. A, to tylko z jednego tego. A to z czego się robi? Aha. Wyruszyłem w dalszą podróż, skraftowałem sobie wiaderko, po czym wróciłem na naszą pierwszą wyspę, a tam znalazłem coś podobnego do kamienia. Czy to jest odpowiednik kamienia? W normalnym Minecrafcie? Co, co to jest? Tak! To jest odpowiednik kamienia w normalnym Minecrafcie! Tak! Dobra! Nice! Czyli mamy już, mamy już lepsze itemy. Kraftowałem itemy i poszedłem kopać, ale nic tam nie znalazłem, a zajęło mi to aż cały jeden Minecraftowy dzień. Następnego dnia wyruszyłem w podróż po zwiedzanie nowych biomów, aż nagle stało się to. Najgorsze jest to... O kurde, o co to było? O nie, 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 to był... Czy to był? Tak, to jest mutant Enderman, nie. Nie. Nawet mi nie mówcie, że go tutaj spotkałem. Jakby, widzowie, mutant Enderman to jest najpotężniejszy mob, oprócz oczywiście smoka, który możemy tu normalnie spotkać. A właśnie mi chodzi... Mamy tamtą, tam mamy w ogóle strukturę. No dobra, ja się, ja się stąd cofam. Bo jak tu się spią te moby, ja jestem, ja jestem na hita. Widzieliście tą strukturę? Właśnie tam wybrałem. A jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, to zostawcie dwadzieścia pięć łapeczek do góry. To wtedy nagram dla was dwadzieścia pięć dni. I teraz odcinki będą się pojawiały w każdą niedzielę z tej serii. Więc zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem. Dzięki. Nie. Nie mamy tu żadnych shulkerów. Spoko. Podoba mi, podoba mi się. Czym... O kurde, mamy tam ten. Dobra, to sobie na pewno weźmiemy, widzowie. Yy, mamy, jak ja dobrze widzę, mamy kowadło.
Dobra, to jest jakiś typowy statek, ale widzowie, nie byłoby głupie zrobić takiej, takiej bazy. To w ogóle na idealny pomysł jakiś dom, jakiś domek lub bazę. Więc na pewno sobie tego pomysłu zaczerpniemy. A w tym czasie weźmiemy... Tylko żeby nie było to, że tu jest jakiś strażnik w tym zamku, który nas jednak kurczę dobije. Dobra. Na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie, dede. Bo jak tak dede będziesz, kurczę, wiecie, grał cały czas na takiego strachliwego, to tutaj nic nie ugrasz. Mamy skrzynkę, dobra, mamy skrzynkę. Nawet dwie. Nawet dwie. Dobra. O kurde, dobra, nie mamy tych, mamy... Serio? Daliśmy na taki scam na beci, mamy... Aha. Dobra. Czyli to, widzowie, oficjalnie jest nasza baza. Nasza baza oficjalnie to jest. Ja myślałem, że to... Jak ja bym kurna spadł jak ostatni... Jak ja bym teraz zginął jak ostatni debil. Czajcie? Zakończę serię hardcore, bo chłopowi spadł kilof na łeb. Znaczy nie kilof, co ja gadam, kowadło. Porozglądałem się po naszym statku, zebrałem głowę smoka i nastał dziesiąty dzień. Więc postawiłem sobie to głowę i tak, widzowie, będziemy kończyć ten odcinek. Jeśli oczywiście odcinek wam się podobał, takie fajne prowadzenie do serii, to zostawcie dwadzieścia pięć łapeczek do góry. Jeśli zostawicie dwadzieścia pięć łapeczek do góry, nagrywam dla was kolejny odcinek właśnie z hardcora w Endzie. Więc co, widzowie, siemano!